Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak za pomocą Copilota możemy w bardzo prosty sposób wygenerować obrazki, które możemy użyć na nasze potrzeby biznesowe, na przykład do prezentacji, do stworzenia ulotek, czy na przykład na social media. Dzisiaj korzystamy z Copilota poprzez przeglądarkę copilot microsoft kropka com. Ja rozpocznę od przygotowania strony tytułowej do naszego guidebooka właśnie o Copilocie. Także wpisujemy odpowiednie polecenie. W tym momencie Copilot przygotowuje nam cztery propozycje. Zawsze mamy cztery obrazki. Możemy oczywiście spróbować uszczegółowić nasze polecenie, natomiast na razie spróbujemy tak ogólnie. O, i w tym momencie mamy cztery propozycje. No, Copilot postawił na, na kosmos. Na pewno robi to wrażenie. Obrazki oczywiście nie są idealne, natomiast no, mogą stanowić jakąś bazę dla naszych grafików, taki draft. Możemy to jeszcze udoskonalić w naszym dziale graficznym. Dobrze, w takim razie spróbujemy wygenerować kolejne propozycje już do środka naszego guidebooka. Także wpisujemy drugi raz. I naprawdę w kilka sekund mamy tutaj cztery kolejne propozycje. No jak widzimy, Copilot postawił na pracujące teamy, osoby pracujące. Mamy tutaj gdzieś w tle Microsoft. Także myślę, że propozycje będą bardzo przydatne. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę.